Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jesteś w stanie napisać program, który zdoła zawiesić nawet najpotężniejszy komputer? Ja jestem Kuba, jestem programistą w Asach Programowania i przygotowałem specjalnie dla Ciebie kurs języka C#. Nauczmy się go razem. Kurs C# to przede wszystkim tworzenie aplikacji, począwszy od kalkulatora, a kończąc na własnej grze w statki. W skład kursu wchodzą 32 godziny lekcyjne zajęć, które składają się z materiałów wideo, quizów oraz materiałów do samodzielnego wykonania. Ponadto będziecie mieli możliwość uczestniczenia w 4 zajęciach ze mną, gdzie poszerzycie swoją wiedzę o C#. To jednak nie wszystko. Będziemy spotykać się również na platformie Discord, gdzie wymienimy się naszą wiedzą oraz stworzymy kolejne ciekawe projekty. Nie mogę się doczekać naszego wspólnego programowania. Nara!